Co my zrobimy? Kurwa.
All right. We gotta call the cops and tell them what happened, so we're not wrapped up in some kind of a murder case.
Musimy zadzwonić na policję i powiedzieć prawdę, żeby nas nie oskarżono o morderstwo. No tak.
We've got no choice.
Nie mamy wyjścia, to nasza wina.
This is our fault, Ricky.
No, no way, boys.
Nie ma bata.
I mean, it's a bit of a shame, but they were just too fucking stupid to survive.
Szkoda mi ich trochę, ale byli za głupi, żeby przeżyć.
Happens all the time in the animal kingdom when you think about it.
Takie rzeczy to normalka w królestwie zwierząt.
You dumb rakins, stupid birds, crazy squirrels, porcupines that get hit by cars.
Głupie szczury, ptaszki przygłupy, opóźnione w rozwoju jeże lądują pod kołami.
Helps over control population with things that are fucking stupid.
Selekcja naturalna. Ricky!
I mean, those guys basically just fucked themselves over and fucked up.
Kolesie sami zjebali sprawę, nie nasza wina.
It's not our problem.
Tylko najlepsi mogą przetrwać.
Survival of the fitness, boys.
Widać ich?
I don't know.
Zobaczę.
It's pretty slippery down here, boys. Be careful.
Zajebiście ślisko, uważajcie.